Cześć! Dzisiaj chciałabym się podzielić z Tobą i pokazać Tobie masaż, który pomoże Tobie zadbać o lepszy wygląd Twojej twarzy, poprawi kondycję Twojej twarzy, zliftinguje ją, a to wszystko bez ingerencji lekarza, bez wizyty w salonie kosmetycznym i bez wydawania dużej ilości pieniędzy. Ja nazywam się Pani Bossa i na tym kanale testuję, doradzam i podpowiadam kosmetyki, jak również zdradzam sposoby, jak w naturalny i przyjemny sposób zadbać o swoje ciało i o piękny i młody wygląd swojej twarzy. Zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek, żebyś na bieżąco była informowana o wszystkich materiałach i zostaw kciuk w górze, tak żebym widziała, że oglądasz właśnie ten materiał. Masaż, który chcę Tobie dzisiaj pokazać, jest masażem dosyć intensywnym, dlatego że jest to masaż, który będziemy wykonywać zupełnie na sucho, czyli bez użycia oliwki, bez użycia jakiegoś środka, który daje poślizg, z tego względu, że zależy nam na tym, żebyśmy pracowały na mięśniach i na tkankach dosyć mocno, żeby opracować te miejsca. Natomiast jeżeli jesteś osobą, która ma skórę wrażliwą, naczynkową bądź też suchą, to możesz użyć coś na bazie wody albo jakiś krem, tylko żeby ta ilość kremu nałożona na twarz była niewielka, tak żeby po prostu tylko delikatny był poślizg nadany, tak żeby nie podrażniać dodatkowo sobie tej skóry. Tak jak wspomniałam, będziemy pracowały na mięśniach i na tkankach, dlatego też ten masaż jest dosyć intensywny, odczucia w trakcie wykonywania tego masażu są dosyć intensywne. One są takie troszeczkę na pograniczu bólu. Nie ma ten masaż sprawiać bólu, to od razu mówię. I tutaj podpowiedź dla Ciebie. Jeżeli będzie miejsce, które będzie dla Ciebie bolesne w trakcie wykonywania masażu, jest to sygnał dla Ciebie, żeby po prostu troszeczkę mniejszy nacisk wykonywać. To Ty musisz sobie regulować i dostosowywać intensywność masażu do swoich odczuć. Ale czym ten ból jest spowodowany? Przede wszystkim właśnie napięciem mięśni. I ten masaż ma za zadanie pracować nad rozluźnieniem napięć mięśni, dzięki czemu twarz jest rozluźniona, poprawia się owal tej twarzy również, jak i właśnie będziemy pracowały nad tym, żeby jędrność skóry była poprawiona. Tak więc co, nie ma co więcej gadać, zaczynamy. Ok, jak widzisz, ja już jestem gotowa do masażu. Proponuję Tobie, żebyś związała sobie włosy tak, żeby nic na twarz nie nachodziło, żeby właśnie nie przeszkadzało w trakcie masażu. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz to to, żebyś pamiętała, że masaż wykonujemy na oczyszczonej twarzy. Tak więc najpierw wykonaj demakijaż, dokładnie zmyj makijaż, oczyść twarz i dopiero wtedy możesz przejść do tego masażu. Jeżeli musisz użyć kremu, ponieważ masz właśnie skórę wrażliwą albo naczynkową, bądź też suchą, to teraz możesz sobie nałożyć ten krem, ja go nie będę nakładała.
I zaczynamy nasz masaż od dołu, czyli od rozmasowania dekoltu, szyi i karku. Zaczynamy od dekoltu. Najpierw dzielimy sobie, umówmy się, że przez większość masażu będziemy dzielić sobie twarz i ciało na połowę, czyli najpierw jedną stronę będziemy rozmasowywać, później te ruchy będziemy na drugiej stronie wykonywać. Tak więc dzielimy sobie dekolt na połowę i całą dłonią przejeżdżamy, rozluźniając napięcie, które się pojawia właśnie na dekolcie. Od połowy możesz do ramienia przeciągnąć. Pod obojczyk. Kilka takich ruchów wykonaj. I teraz będziemy przechodziły do tak zwanego takiego ruchu drobienia z podszczypywaniem, czyli łapiemy fałd skóry pomiędzy kciuk a te dwa palce i przesuwamy, idąc tak delikatnie. Możesz ruchy, które wykonujesz, liczyć na przykład w ilości powtórzeń, albo sobie założyć, że każdy ruch będzie trwał około 30 sekund. Możesz sobie wziąć telefon, włączyć stoper i odliczać czas około 30 sekund. Natomiast polecam też Tobie, że z czasem, jak już będziesz miała wprawę w tym masażu, jak on już któryś raz będzie wykonywany, żeby troszeczkę bawić się tym czasem, żeby zmieniać. Raz niech to będzie 30 sekund, za chwilę 40 sekund, tak żeby za każdym razem te mięśnie i tkanki miały zupełnie inny bodziec. Tak więc po rozmasowaniu tutaj właśnie dekoltu jednej strony trzeba rozmasować drugą stronę. Te same ruchy. Najpierw całą dłonią rozmasowujemy całą połowę i potem właśnie ruch drobienia, szczypania, maszerowania. Następnie przechodzimy do rozmasowania szyi i linii karku, ponieważ jest bardzo ważne, żeby o kark też zadbać i rozluźnić napięcia, które się tutaj pojawiają, ponieważ napięte mięśnie na karku ciągną za sobą automatycznie mięśnie na dekolcie, mięśnie na czubku głowy. To jest taka układanka. Każdy mięsień, każda tkanka ciągnie kolejną, tak więc trzeba pracować nad tym, żeby o wszystkie mięśnie zadbać i rozluźnić wszystkie mięśnie. Dobra, czyli układamy teraz ręce w piąstki. I od góry przykładamy, ja się teraz trochę okręcę, i od potylicy przykładamy ręce i piąstkami wzdłuż kręgosłupa zjeżdżamy w dół do ramion.
I po kilku takich powtórzeniach rozmasowujemy właśnie tutaj dół ramion i ramiona. Palcami, całymi dłońmi staraj się jak najdalej, kciuki haczymy tutaj z przodu, dłonie kładziemy z tyłu i staramy się jak najdalej złapać fałd skóry z mięśniami i przesuwamy do góry, rozluźniając właśnie napięcia, które się tutaj pojawiają. Po rozluźnieniu karku, po rozluźnieniu ramion przechodzimy teraz tutaj do części szyi. Na szyi znajduje się jeden z większych mięśni, tak zwany w skrócie MOS. I ten mięsień u niektórych bardziej widać, u niektórych jest mniej widoczny, ale jest bardzo dobrze wyczuwalny. Ten mięsień bardzo często się napina i on może tutaj spowodować, że pojawi się u Ciebie ból, tak więc pamiętaj, żeby tutaj dostosować to napięcie do tego, jakie są Twoje odczucia. I możesz ten mięsień rozmasowywać na dwa sposoby. Albo złapać sobie ten mięsień pomiędzy dwie dłonie na samym środku i jedną dłoń pokierować ku górze, a drugą ku dołowi. I takie właśnie rozciągnięcie tego napięcia, które się tutaj pojawiło w ten sposób uzyskujemy. Albo możesz po prostu złapać ten mos pomiędzy dwa palce, pomiędzy kciuk a palec wskazujący i takimi okrężnymi ruchami raz przy razie kilka kółek wykonać i rozmasować ten mięsień. I teraz tak, w momencie, kiedy masujesz ten mięsień, pamiętaj o jednej rzeczy. Nie przechylaj głowy na drugą stronę, ponieważ automatycznie ten mięsień jest napinany. Tylko staraj się albo trzymać głowę prosto, albo lekko pochylić na tą stronę, która jest masowana. Czyli po rozmasowaniu jednej strony masuj drugą stronę mosa, tak żeby druga strona też była rozluźniona. Pamiętaj też o tym, że wszystkie nasze mięśnie są indywidualnie w tym sensie, że każdy mięsień ma i daje inne odczucia. Jeden mięsień może być bardziej napięty, drugi mniej napięty. Tak więc jeżeli będziesz pracowała z mosem, tak jak u mnie teraz na przykład jest, czuję, że tą stronę mam trochę bardziej napiętą i tutaj muszę troszeczkę mniejszy nacisk zrobić, bo faktycznie jest ten dyskomfort bardziej odczuwalny, aniżeli na tej stronie. Tak więc tutaj też możesz sobie i pamiętaj, że powinno się to regulować. Tak więc dobra. I okej, po opracowaniu w ten sposób mięśnia przechodzimy do takiego właśnie drobienia, tak samo jak na dekolcie przechodziłyśmy, rozmasowywałyśmy.
Tym spacerkiem palcami tak samo tutaj też rozmasowujemy na boki. Jeżeli będziesz miała problem z tym, żeby w ten sposób wykonać ruch, to możesz po prostu całą dłonią sobie opleść szyję i rozciągnąć, rozmasować w ten sposób. Dobrze, teraz przechodzimy do pracy już właśnie na twarzy. Zaczynamy od góry, czyli od czoła i będziemy się kierowały w dół. Zaczynając od czoła, czyli palcami wykonujemy takie pionowe rozluźnienie całego czoła. Tak jakbyśmy taki fałd skóry sobie zduszały i raz przy razie cały ten mięsień rozluźniamy. Pamiętaj, że płat czołowy jest dosyć dużym mięśniem, tak więc trzeba go dosyć porządnie opracować. Tutaj wzdłuż linii włosów bardzo lubią się silne napięcia tworzyć, tak więc troszeczkę większy nacisk możesz wykonać właśnie tutaj, rozmasowując linię włosów. I następnie będziemy robiły takie zygzaki, skosy rozcierające. Na czole na przykład, jeżeli jest mocne napięcie, które się pojawia, to w trakcie tego rozmasowywania całego czoła można odczuwać takie mrowienie, jakby się pojawiało. I po samym właśnie rozmasowaniu, jak już się popuści to czoło, to też takie czuć takie mrowienie i takie odejście tego całego zmęczenia i napięcia. I jeszcze jeden ruch, który na czole będziemy wykonywać, to palcami łapiemy tak jakby na środku czoła, doduszamy ten mięsień, te tkanki i rozciągamy, rozcieramy. Każda ręka idzie w swoją stronę. Pamiętaj tylko, że jeżeli dochodzisz do brwi, żeby nie zjeżdżać już poniżej na tą powiekę, na oko, tylko żeby dojechać do linii brwi i już niżej nie zjeżdżać. Natomiast druga ręka może dojechać do linii włosów i troszeczkę nawet na te włosy najechać, przeciągnąć.
No i jeżeli już jesteśmy przy czole, to teraz trzeba opracować miejsce, gdzie powstaje lwia zmarszczka, czyli napięcia, które się pojawiają w okolicach brwi i na czole właśnie powodują pojawianie się lwiej zmarszczki. I tutaj teraz samą tą okolicą musimy popracować, czyli kciuki ułóż na linii brwi i palce wskazujące złap fałd skóry od góry i przeciągnij ten fałd skóry właśnie do kciuków i chwilę zdusić i rozluźnić. I jeszcze raz. Ja wykonując te wszystkie masaże, jeżeli zwróciłaś uwagę, staram się patrzeć w dół, wtedy też te mięśnie nie są tak bardzo napięte, a to jest bardzo ważne, żeby właśnie w trakcie masażu nie napinać dodatkowo mięśni. Ok? I teraz jednym palcem wskazujący, jeden palec wskazujący układamy pomiędzy brwiami, a drugim palcem rozluźniamy napięcia, tak przeciągając dosyć mocnym naciskiem. I to samo z drugą stroną. Jeden kciuk stabilizuje, a drugim kciukiem rozcieramy miejsce, w którym pojawia się lwia zmarszczka. Po opracowaniu czoła i lwiej zmarszczki możemy przejść do opracowania okolic oka, czyli mięsień okrężny oka. Pamiętaj tylko teraz tak, pracujemy na kości, pracujemy pod łukiem brwiowym, czyli pod linią brwi i pracujemy na kości, która się znajduje tutaj na dole. Czyli na samym początku jeden palec przesuwamy, drugi dokładamy. Przesuwamy, dokładamy i tak pod łukiem brwiowym rozluźniamy napięcie, które się tutaj do góry pojawia. I tutaj też możesz albo zrobić sobie około 8 do 10 powtórzeń, albo tak jak mówiłam na samym początku, wykonywać ten masaż mniej więcej ze stoperem i patrzeć na przykład 30 sekund, żeby wykonywać daną partię, masaż danej partii. I teraz druga część, no to właśnie od samego dołu. Stabilizujemy przy kąciku oka i przesuwamy Staraj się, żeby ten ruch tutaj był dosyć spokojnym, powolnym ruchem, z tego względu, że w ten sposób przepompowujemy limfę, która może się zbierać właśnie w okolicach oka i powodować opuchnięcia, które się pojawiają. Worki pod oczami mogą być też wywoływane właśnie limfą, która się zbiera, a przepływ limfy przez nasze ciało jest bardzo powolny i bardzo spokojny, dlatego staraj się z tą okolicą też pracować spokojnie. Ten czas tego masażu tutaj niech się wydłuży, ale niech on będzie efektywny. I będąc tutaj przy dolnej partii oka, jeszcze jeden ruch wykonamy. Jednym palcem stabilizujemy właśnie kącik oka, a drugim palcem przeciągamy go wzdłuż linii nosa. Odtykamy też tutaj ten kanalik łzowy, który się pojawia, który też może powodować właśnie opuchnięcia, które się pojawiają pod okiem. Tak więc jest to bardzo ważne, żeby dokładnie opracować to miejsce. I okej, po wykonaniu tych wszystkich ruchów na jednym oku przechodzimy do drugiego oka i możesz jeszcze popracować tutaj z kurzymi łapkami, czyli zrobić tak zwany ruch fortepianowy. Troszeczkę trzeba wprawy złapać w tym ruchu. Jeżeli nie wychodzi Tobie na początku ten ruch, to możesz po prostu sobie złapać z dwoma dłońmi w tym miejscu i rozcierać, rozciągać tutaj te tkanki i mięśnie, które wywołują pojawianie się kurzych łapek. Tak więc albo ruch fortepianowy możesz ćwiczyć i próbować wykonywać, albo jeżeli będzie dla Ciebie to przyjemniejsze i wygodniejsze, to po prostu rozcieranie. Ok, po opracowaniu górnych, że tak powiem, części twarzy przechodzimy teraz do pracy z dolnymi częściami. Najpierw zaczniemy od bruzdy wargowo-nosowej i tu jest bardzo prosty ruch, czyli dwoma palcami w miejscu, gdzie powstaje bruzda wargowo-nosowa, musisz po prostu każdy palec w inną stronę, w przeciwną stronę poprowadzić i rozluźnić w ten sposób napięcie, które się tutaj pojawi. Możesz pracować albo jednym palcem, albo na przykład dwoma palcami, tak żeby ten nacisk był troszeczkę intensywniejszy i żeby jeszcze lepsze efekty tej pracy były. Czyli rozluźniamy właśnie, rozciągamy tym przykurczone mięśnie, które tutaj są. A drugi ruch to jedną ręką stabilizujemy. Po jednej stronie stabilizujemy po jednej stronie bruzdy wargowo-nosowej, a drugą ręką wykonujemy też taki ruch fortepianowy.
Ok, i później oczywiście opracowanie drugiej strony i drugiej bruzdy wargowo-nosowej. Skoro pracujemy z bruzdą, to też teraz popracujemy z policzkiem, czyli jednym palcem stabilizujemy na kości tutaj oczodołu, że tak powiem właśnie. Stabilizujemy właśnie mięsień, a drugim palcem rozciągamy ten mięsień policzkowy, który może być bardzo odczuwalny, że faktycznie jest napięty. U mnie na przykład się to rozciągnięcie tego napiętego mięśnia uwydatnia tym, że czuję tak, jakby mi pełno szpileczek ktoś wbijał, albo jakby mi ktoś taśmę odrywał. Ale jednocześnie jest to przyjemne, bo czuję, że właśnie ten mięsień jest rozluźniany. Czyli tak mniej więcej do tej linii, do linii uśmiechu rozcieramy i rozciągamy ten mięsień policzkowy. Ok, i teraz tutaj jeszcze trzeba opracować żwacz, który bardzo często się napina w momencie, kiedy mocno zaciskamy zęby, kiedy się stresujemy. Na przykład u osób, które mają bruksizm, też są często zaciskane zęby i ten mięsień tutaj się napina. Wyczuwacie wyczujesz takie wgłębienie, jak się palcem w tym miejscu tutaj wiedzie. I tu trzeba jedną ręką właśnie przytrzymać, a drugą ręką w dół rozciągamy i rozcieramy ten mięsień. I tutaj możesz to też jednocześnie połączyć z otwieraniem buzi, czyli przykładamy palce i robimy w ten sposób. Jeżeli będziesz ten ruch wykonywała jednocześnie z otwieraniem ust, to zdecydowanie będziesz bardziej wyczuwała to, że jest rozluźniany ten mięsień, tak więc albo możesz z tym wykonywać ten ruch, albo bez otwierania ust, w zależności od tego, jakie to będzie dla Ciebie odczucie. Teraz będziemy pracowały z linią ust, czyli dzielimy sobie usta na połowę, jednym palcem stabilizujemy jedną połowę, a drugim palcem rozcieramy mięsień wokół ust. Później drugą stronę i dół.
I oczywiście druga strona znowu. I teraz musimy na linii tutaj żuchwy popracować i rozluźnić napięcie, które się na tej linii pojawia, więc można to wykonywać właśnie w ten sposób, łapiąc żuchwę między dwie dłonie i rozciągamy. I kolejny ruch tutaj w linii żuchwy to stabilizujemy, łapiemy brodę jedną ręką, a drugą ręką pomiędzy kciuk a palec wskazujący łapiemy linię żuchwy i rozcieramy. Ten kciuk idzie tutaj już bardziej głębiej troszeczkę, żeby popracować z tym drugim podbródkiem, który lubi się tutaj tworzyć. I po opracowaniu jednej i drugiej strony jeszcze rozluźniamy właśnie napięcie tutaj pod brodą, które się pojawia poprzez wciskanie, może tak to nazwę, wkładanie kciuka i rozcieranie kciukiem tej części. I już na sam koniec całego tego masażu, który będziesz wykonywać, możemy rozluźnić właśnie szyję, która się jeszcze też w trakcie tego masażu, jakby nie patrząc, podnosząc te ręce, wykonując nimi ruchy, troszeczkę się tutaj ta szyja mogła napiąć, tak więc też możemy na sam koniec rozluźnić. Przykładamy dłonie na klatce piersiowej, przyciskamy przy obojczyku, przy obojczykach i unosimy do góry. I tak kilka razy możesz powtórzyć. Potem na linii obojczyka przyłóż dłoń, drugą dociśnij i na boki. Na bok i spróbuj do tyłu trochę pokierować też tą głowę. I oczywiście druga strona tak samo. Na bok i do tyłu.
I to już wszystko. Pokazałam Tobie dzisiaj cały masaż liftingujący. Daj znać w komentarzu, jakie są Twoje odczucia po tym pierwszym masażu, który razem ze mną wykonywałaś. Jakie są Twoje spostrzeżenia, jak i również będzie mi bardzo miło, jak za jakiś czas, może na przykład za 2 tygodnie napiszesz również kolejny komentarz, jakie są Twoje wrażenia właśnie już po jakimś tam dłuższym czasie wykonywania tego masażu. Gwarantuję Ci, że jeżeli będziesz systematycznie wykonywać ten masaż, jeżeli będziesz relaksować się też w trakcie tego masażu, bo to jest bardzo ważne, żeby było odpowiednie tak naprawdę podejście do masażu, to naprawdę efekty tego masażu będą spektakularne i zobaczysz, że Twój owal twarzy się poprawił, że kontury twarzy się zmieniły, jak również, że sama kondycja tkanek i skóry się zmieniła, że ta skóra jest bardziej ujędrniona. Tak jak wspomniałam na samym początku, wykonuj taki masaż maksymalnie 3 razy w tygodniu, ale też możesz ten masaż przeplatać z innymi masażami, które również znajdziesz na moim kanale. Jeżeli na przykład wiesz, że masz duży problem z okolicą lwiej zmarszczki, z opuchnięciami i cieniami, które się pojawiają pod oczami, to w międzyczasie pomiędzy tym długim masażem możesz wykonywać sobie te krótkie masaże, które naprawdę niewiele czasu zajmują w ciągu dnia albo i też przy wieczornej pielęgnacji. Możesz oczywiście w komentarzu zostawić informację, jakie właśnie obszary Ciebie najbardziej interesują. Jeżeli masz problem z kurzymi łapkami, a tego materiału jeszcze na przykład nie ma na moim kanale, to zostaw to w komentarzu i dzięki Tobie się ten materiał będzie mógł pojawić. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do subskrypcji. Zapraszam też na moją stronę internetową i do zapoznania się z moim kursem VOD odNOWA twarzy. Link do tej strony zostawiam w opisie. A jeżeli podobał Ci się dzisiejszy masaż, to zostaw oczywiście kciuk w górze. Do zobaczenia w następnym materiale.